Inny, bo dziwnie się zachowuje, bo nie nadąża za resztą, bo jeździ na wózku. Często odrzucany przez grupę, nierozumiany przez nauczycieli, niejako zostaje wyłączony z normalnego toku edukacji. Wszyscy widzą tylko jego trudności, a nie potencjał. Tworzą się bariery, ograniczenia. Takie problemy mogą dotyczyć nawet co trzeciego ucznia w Polsce.
Naprzeciw wychodzi edukacja włączająca. Poprzez konsultacje z nauczycielami, rodzicami oraz szkolenia, warsztaty i innowacyjne zajęcia w grupie zróżnicowanej, a także umożliwienie korzystania ze specjalistycznego sprzętu, pomagamy włączać w system zagrożonych wykluczeniem uczniów.
Tym właśnie zajmuje się specjalistyczne Centrum Wspierające Edukację Włączającą w Kaliszu. To pilotażowa, jedyna taka placówka w województwie, a jej prowadzenie powierzono Szkole Podstawowej Specjalnej nr 19 w Kaliszu. Na ten cel miasto Kalisz pozyskało ponad 1 288 000 złotych grantu z Ministerstwa Edukacji. Wsparciem centrum objęto 9 placówek z Kalisza i powiatu kaliskiego, przedszkole, szkoły podstawowe i ponadpodstawowe. To swoisty transfer wiedzy i umiejętności z placówki specjalnej do ogólnodostępnych, bo każdy uczeń jest ważny.